Czy zdarzyło Ci się kiedyś słuchać nudnego wykładu? Chyba nie chciałbyś, aby Twoje treści marketingowe były podobnie odbierane. Tradycyjny marketing mówi do ludzi, content marketing z nimi rozmawia. Akademia PARP zaprasza na kurs online Content Marketing w biznesie. Po ukończeniu kursu poznasz różne rodzaje content marketingu i dopasujesz je do swoich potrzeb. Zrozumiesz, jakie korzyści dla Twojego biznesu może przynieść content marketing. Dowiesz się, jakie narzędzia pomogą Ci uatrakcyjnić Twoje treści. Będziesz wiedział, jak tworzyć i publikować treści marketingowe zgodnie z polskim i międzynarodowym prawem. Content marketing w biznesie. Zarejestruj się już dziś w Akademii PARP. www.akademia.parp.gov.pl.